Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. E, według waszego czasu jest dzisiaj Wigilia, a według mojego przed, więc e, wszystkie przygotowania będą w zasadzie jutro, bo jutro będziemy ubierać choinkę, jeszcze będziemy myć okna, więc no tych rzeczy będzie sporo do zrobienia. Właśnie piję sobie e, wodę z cytryną, oliwą z oliwek, e, miodem. Oczywiście imbiru zapomniałam kupić, więc będę musiała skoczyć po niego. Pytacie się mnie, ile tej oliwy wlewam. Tak na oko, słuchajcie. Nie wiem, nie mam jakichś takich e, odmierzeń typu dwie, trzy łyżki, więc nie powiem wam, po prostu przekręcam, wlew, wle, wlewam i tak na oko biorę. E, no i co, słuchajcie, idę ostatni dzień do pracy. E, jutro jest Wigilia, mamy wolne. Powiem tak, praca mi się podoba, jest naprawdę fajnie, trzeba się wkręcić. E, też mi pisałyście, że właśnie, um, że zmieniam się pracę, w ogóle dziękuję wam za wszystkie słowa powodzenia, ale yy, praca jest na tyle absorbująca, że czasami się zastanawiałam właśnie, jak to będzie z YouTube'em, więc czasami widzicie, że wrzucam filmy wieczorem, bo po prostu rano je zmontuję, e, konwertuję i wieczorem po pracy je wrzucam, bo po prostu już nie, nie mam czasu rano. E, ale staram się na bieżąco wrzucać i do końca grudnia chcę, żeby filmy były codziennie, natomiast później od stycznia będą tradycyjnie trzy razy w tygodniu. Jak to wszystko już ogarnę, przegryzę się z pracą, to myślę, że czasami może filmy będą się pojawiać częściej. Mam też możliwość od rana nagrywać dla Was, więc, więc naprawdę fajnie. E, można to pogodzić e, i naprawdę <laughs> damy radę. Więc nie obawiajcie się, filmy będą, natomiast później wracamy do takiego poprzedniego porządku, czyli trzy razy w tygodniu. I wczoraj zaczęłam, bo też mi pisałyście, że jesteście po prostu ogromnymi fanami. U mnie nawet na prywatnym e, Facebooku dziewczyny mi pisały, koleżanki, że naprawdę super seria. E, ta książka Kamili Lackberg. E, mnie kolega polecał Kamieniarza, natomiast no, pierwsza była Księżniczka Lodu, więc ja ch- e, chciałam jakby zacząć od początku, no bo pewnie jakieś wątki będą po kolei pokazywane. Czyli Księżniczka Lodu to jest kobieta znaleziona w swoim domku w Szwecji, a w wannie. I dlatego Księżniczka Lodu, ponieważ lód był w wannie i ona była jakby pod tym lodem, więc wszystkim się kojarzyła z Księżniczką Lodu. I powiem wam tak, bardzo się wkręciłam w tą książkę. Jeszcze teraz mam taki klimat świąteczny, mimo że nie wiem, czy czujecie klimat świąteczny, ale ja w ogóle, e, bo nie ma tego śniegu, wiecie, mój pies też tak naprawdę jeszcze w tym roku śniegu w ogóle nie widział, zresztą który pies widział śnieg? Chyba żaden. Nie wiem, może w jakichś tam regionach Polski już coś tam spadło, dajcie znać. Ale tak czuję te święta i czytając tą książkę tak się wczuwam i ona jest taka, wiecie, wieczorem, taka bardziej klimatyczna, bo ja przeważnie wieczorem czytam książki. Rano coś tam zawsze robimy, ja się nie mogę skupić, um, Nathan teraz będzie czytał Steve'a Jobsa i też mu idzie jak po gruzie, więc, e, więc pewnie święta to będzie taki czas, kiedy sobie będziemy czytać w spokoju. Mm, także bardzo wam, bardzo wam polecam. Naprawdę mega klimatyczna książka. Pisałyście mi, że na Kindle chcecie zamówić, że um, szukacie jakiejś dobrej ceny. Ja osiem książek kupiłam za sto dwanaście złotych, się bardzo cieszę. Natomiast jak skończę tą serię, no to wracam oczywiście do Wery. E, I jest jeszcze taka inna seria z Werą. Um, dam wam znać, bo już nie pamiętam, jak ona się nazywa, ale są jeszcze dodatkowe książki właśnie z Werą, więc cała ta seria tych chyba sześciu książek to jeszcze nie koniec, więc jeżeli lubicie Werę, to poszukajcie tą drugą serię, ale naprawdę ciekawe książki się zapowiadają, także takie małe sprostowanie. Yy, a, pytałyście się mnie o kalendarz adwentowy, słuchajcie, nic mi z tego nie wyszło, otwieram jak, jak idzie, jak mam ochotę na czekoladę, chociaż akurat w tym, w tym czekolada nie była aż taka super smaczna, więc otwierałam tak jak miałam czasem ochotę na słodkie, ale tak to to. Tak to to nie. No co się patrzysz? Maurice siedzi pod y, praniem i się na mnie patrzy. No więc y, taki, taki wstęp vloga. Em, jutro ubieramy choinkę, więc pewnie tam wam pod koniec vloga pokażę, będą życzenia, więc mam nadzieję, że to wszystko mi się uda zmontować na dwudziestego czwartego. I co? E, idziemy zjeść śniadanie, e, wypiję sobie, bo pół godzinki mniej więcej przed, e, przed e, śniadaniem staram się pić tą, tą wodę. Już mnie też, e, też e, tutaj przy, przypominałyście mi o tej pół godzince. Także poczytam sobie książkę, nagram dla Was filmy i, e, i idę do pracy. Także no już przydałoby się te święta, już jestem zmęczona. Wiecie, ten miesiąc był taki może no stresujący na pewno, ale taki pełen wyzwań i gdzieś ten człowiek po prostu siada, e, siada i jest zmęczony i święta naprawdę rehabilitują, chociaż my będziemy mieli jeżdżenie po rodzinie, pewnie też tak macie. Więc po prostu będę się starała s-, e, odpocząć, zrelaksować, e, cieszyć się tym, co będę mogła jeść, a czego później nie będę mogła jeść, bo jednak dieta bezglutenowa e, w święta no nie działa. Także ja się cieszę, że nie mam celiakii, no po prostu raz tam czasem mnie brzuch poboli, no trudno, ale przez te dwa trzy dni po prostu będę jadła to, co inni. A więc trzymajcie za mnie kciuki, żebym nie padła. Mm, więc idę się ogarniać i zaraz do Was wracam. O, zobaczcie, choinka mi przyszła. I myśleliśmy, że w ogóle ta choinka będzie więcej zajmować, że to będzie jakaś wielka, ale fajnie ją pakują w taki, wiecie, duży karton. E, I my wybraliśmy metr osiemdziesiąt. Moja znajoma ma dwa chyba dwa metry i dwadzieścia centymetrów. dwieście dwadzieścia, więc ja nie wiem, jakim cudem jej się to mieści w domu. Nie wiem, jaki w ogóle mamy wysoki sufit, ale co, co Mrysku? No tak, tak. No, tak, masz swoją zabawkę. W ogóle zaraz wam pokażę, jak Morris a, załatwił swoją zabawkę świąteczną. Zobaczcie, to jest piesek, który kupiliśmy, którego kupiliśmy w Rossmannie. Morris, pokaż się. I zobaczcie. Poczekaj, poczekaj.
O Boże! No dobrze, damy. Zobaczcie sobie, pół pyszczka już nie ma, o, właśnie tam gdzie teraz złapał. Pół pyszczka już nie ma, więc nie wiem, czy mu w ogóle do jutra wytrzyma, ale mam nadzieję, że tak. Ale po prostu wszelkie pluszaczki to on rozbraja w dwa trzy dni, także kupujemy mu jakieś, wiecie, takie nie aż takie super drogie te pluszaki, no bo szkoda wydać pięćdziesiąt złotych. Ten akurat, tego akurat znalazłam w Rossmannie, więc, więc nie był taki drogi, ale zawsze tam lubię mu kupić jakiegoś pluszaczka, więc pomyślałam, że i tak dostanie, słuchajcie, na święto od mojej babci, od rodziców, od szwagierki, więc nie będę mu tam kupować za dużo tych pluszaków. Zresztą zobaczcie, on ma mnóstwo pluszaków. Tam ma jeszcze, tu ma myszkę D K, w ogóle ta myszka z D K, no nadal się trzyma, więc polecam. Nie, nie jest zła, jak słuchajcie, za pięć złotych. No tak, tak, nie możesz się zdecydować, tak? Nie możesz się zdecydować. No, więc nasza choinka, będziemy ją ubierać jutro rano, jak jeszcze umyjemy okna, bo okna, powiem wam szczerze, no nie za ciekawie wyglądają. Ale jakie ładne niebo, zobaczcie, o, ale super. No, dzisiaj jest dobry dzień. <laughs> Dobry dzień. Okej, troszeczkę się ogarnęliśmy. Zobaczcie, Morisek już, już mu ta dziura, e, zobaczcie, już trochę e, mu zarosła, więc na święta będzie elegancki. E, I zobaczcie, co dostałam. Słuchajcie, dostałam e, kartki świąteczne. Mhm. Ty też jesteś bardzo ciekawy. Nie świeć mi tutaj tyłkiem. E, słuchajcie, dostałam kartki świąteczne od Ewy z Rybnika. Ja Ewę znam już z komentarzy i z, i z Facebooka, i tutaj z YouTube'a, więc Ewcia, bardzo Cię serdecznie ściskam. Dziękuję za pocztówki. Naprawdę byłam w szoku i powiem Wam, że ta pocztówka mi bardzo też e, jakby... Nie wiem, jak to Wam ująć, ale miałam takie wątpliwości, czy uda mi się kręcić YouTube'a, bo teraz moja praca jest absorbująca. Też bym się chciała naprawdę jej poświęcić, żeby mieć um, tutaj no, dobre wyniki w pracy, tak? I e, jest to, słuchajcie, też e, okres próbny zawsze, więc wiecie, jak jest na okresie próbnym, zawsze się staramy i później oczywiście też, jak najbardziej. I się bałam, że nie będę Wam mogła kręcić filmów, a byłam taka zmęczona, wiecie, ten, ten miesiąc był dla mnie, tak jak Wam mówiłam, troszeczkę taki męczący, więc Ewa mnie naprawdę podniosła na duchu tymi kartkami, a, że pamiętałaś o mnie, że e, Wy mi też pisałyście, że bardzo byśmy, byście chciały mi wysłać kartkę, natomiast ja nie mam na razie skrytki pocztowej, nie mam też, e, nie mam też, e, nie podaję też adresu tak normalnie, więc, e, więc ja Wam bardzo dziękuję za to, że nawet chcecie mi wysłać tą kartkę, to jest naprawdę super i dostałam jeszcze od Ewy czekoladę, więc Ewa, no dzięki, bo naprawdę wiesz, że lubię czekoladę, więc z Morisem się podzieliłam. Ehm, więc tak, więc zawsze jest takie zmęczenie materiału i to mi dało do myślenia, że jednak ten YouTube jest dla mnie ważny i że znajdę na to siłę, znajdę na to czas i będę dla Was kręcić te filmy, więc dziewczyny, dajcie kciuki, jeżeli tutaj e, dla mnie to jest zawsze motywacja e, i na pewno, e, na pewno YouTube mi sprawia dużo radości, bo wiecie, Ja mam sama swoje pomysły, wy mi często coś podpowiadacie, czasami, e, nie wiem, są, są też jakieś oczywiście współprace, ale to wiecie, jak to jest ze współpracami. Współprace są, czasami ich nie ma, yy, czasami sobie coś potestujemy i owszem, dla mnie to akurat nie jest najważniejsze, żeby dostawać te kosmetyki, bo yy, dla mnie liczy się gest, dla mnie liczy się pamięć, tak jak yy, zaraz Wam pokażę, yy, dostałam też właśnie takie prezenty na święta yy, od różnych tam firm. Ale to jest takie, to są takie firmy, z którymi ja mam naprawdę fajny kontakt yy, cały czas. Yy, te firmy mnie znają tak prywatnie trochę, też oglądają moje filmy, więc jeżeli one się odnoszą do filmów, do vlogów, to znaczy, że to jest naprawdę fajny, taki ciepły kontakt, a nie tylko czysty biznes. Zresztą ja nigdy YouTube'a nie traktowałam jak czysty biznes i dobrze o tym wiecie. Także teraz zabieram się za dwa filmy, mam nadzieję, że wszystko zdążę e, przed wyjściem. E, I... No i co? Jutro będą święta, czyli już teoretycznie dzisiaj według waszego czasu, więc ja się naprawdę strasznie cieszę, już bym chciała być, yy, chciałabym, żeby już było jutro, e, ponieważ jestem naprawdę zmęczona i chciałabym sobie odpocząć. E, słuchajcie, nawet to mycie okien, ale wiem, że będę w domu, wiem, że nigdzie nie będę wychodzić, dopiero później się wypindruję na te wszystkie święta. To jest dla mnie naprawdę duży relaks i taki już nawet psychiczny, więc mam nadzieję, że Wy też tak macie, że chcecie sobie odpocząć, że nie pracujecie, macie wolne, zresztą na święta zawsze chyba każdy ma wolne, więc my zrobiliśmy zapasy, chociaż też tak nie, nie nastawialiśmy się na jakieś wielkie zakupy, bo powiem Wam szczerze, e, ja policzyłam mniej więcej obiady na e, trzy cztery dni, bo pojechaliśmy chyba w sobotę na zakupy, więc, e, więc stwierdziłam, że i tak, i w Wigilię nie będziemy jeść obiadu. W pierwszy dzień świąt też nie, bo idziemy do mojej babci, w drugi dzień świąt też nie, bo idziemy do teściowej, a tam jest po prostu fura jedzenia. E, no i później, no to wiadomo, coś tam sobie w niedzielę pojedziemy na zakupy, zrobimy jakieś zapasy i też już na spokojnie będziemy sobie siedzieć w domu, więc dzisiaj na obiad jest pizza. Jak wracam do domu, to będzie pizza, bo nie mamy dzisiaj już obiadu, <laughs> źle, źle w ogóle wyliczyłam. E, nie mamy obiadu, nie chce mi się już robić, moglibyśmy w sumie jajecznicę zjeść, ale e, teściowa nas namówiła chyba w niedzielę na obiad u nich i przyjechaliśmy, a w niedzielę zawsze mamy pizzę, jak wiecie, a więc musimy sobie odbić. Także em, idę na Was kręcić filmy i może zobaczymy się jeszcze później, bo będę miała dla Was życzenia. Nie, Morisek? Życzonka będą, życzonka są fajne. Mhm. Okej, robiłam właśnie zdjęcie na Instagram, żeby Wam pokazać, co mi właśnie przyszło. Ehm, I co? To jest, słuchajcie, ten nowy, nowy płyn micelarny z resibo. W zasadzie nie nowy, bo to jest taka standardowa seria. Ja w ogóle mam nadzieję, że resibo też jeszcze rozbuduje cały ten swój asortyment. Coś mi tak jeszcze chodziło po głowie, żeby z maseczki zrobili.
Więc mam nadzieję, że maseczki resibo zrobi, bo na pewno będą ciekawe. E, więc to jest płyn micelarny. Wczoraj testowałam, słuchajcie, zmył mi cały makijaż. E, to, że jest naturalny, to nie znaczy, że sobie nie radzi z takimi na przykład mocnymi kreskami. Naprawdę daje radę, a to Wam jeszcze powiem w zakupach. E, jeszcze mamy przyjść krem do, krem pod oczy, bo wiecie, że jest jednym z moich ulubieńców, więc to na pewno się pojawi. I przyszła mi paczka z Rimmel, oczywiście wszystkie tam były życzenia i tak dalej, więc dostałam, e, dostałam cienie do powiek. E, ale te cienie są bardzo ładne, powiem Wam szczerze. Muszę sobie je odpakować i może zrobimy sobie test. Ale naprawdę są takie fajne, świąteczne, takie brązowe, więc może jakiś będzie taki jeszcze makijaż tymi cieniami. Sorry, że jest niewyraźne, ale zobaczcie go. Pięknie. Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Co tam? Gadasz? No gadaj jeszcze. Nie gadasz? A, proszę bardzo. Proszę bardzo, mamy złodzieja. Mamy złodzieja. Dobra, to chwilę, chwilę się pobaw, a ja wracam do Rimmela. E, I dostałam, to, to miałam na ustach, w ogóle zapomniałam Wam powiedzieć, to jest Rimmel Color, Color Rush. Color Rush i to nie wiem, który jest kolor, no ale taki czerwony, no to będziecie wiedzieć, który jest naprawdę, słuchajcie, napigmentowany. Wczoraj e, paczkę sobie wzięłam do pracy, bo jak szłam, to wzięłam, odebrałam paczkę. To powiem Wam szczerze, że naprawdę utrzymywałam się cały dzień, nawet jeden z klientów się cały czas patrzył na tą szminkę. Um, I Rimmel, mam ten kolor, to jest e, trzysta Gladstone Berry, to go znacie, ja już go pokazywałam kiedyś w filmiku, więc um, dołożę mamie do prezentu, bo tak naprawdę mam ten, mam ten kolor, a może ona będzie z niego zadowolona, chociaż ona ostatnio nie maluje paznokci, no zobaczymy, ale bardzo, bardzo fajny kolor, ja Wam ten polecam, natomiast on nie jest aż taki mega trwały, więc top coat to musicie na pewno położyć na niego, więc, e, więc tak wyglądają paczki. Oczywiście zaraz Wam to wszystko pokażę w zakupach, więc e, zbieram się do kręcenia filmiku. No kochani, udało mi się nagrać dla Was filmy, także będziecie teraz widzieć na bieżąco. I słuchajcie, chcielibyśmy Wam życzyć wszystkiego najlepszego z okazji świąt, bo już nie będziemy mieli okazji jakby Wam złożyć życzeń. Oczywiście zdjęcie tradycyjnie pojawi się na Instagramie świąteczne, mniej Morisa na tle choinki, ponieważ chcemy zrobić sobie taką tradycję i co roku widzieć, jak się zmieniamy, więc taki album sobie na pewno założymy, więc to jest fajny pomysł. Dajcie znać, czy też takie macie a, jakieś swoje właśnie tradycje, e, ponieważ no ja chcę widzieć, jak się zmieniam, jak się Moris zmienia i też będziemy sobie robić razem wspólnie z Natanem takie zdjęcie, no i później wiadomo z dziećmi, tak, więc e, no i właśnie, a propos takich rodzinnych świąt, chciałabym życzyć, żebyście zrelaksowały się, odpoczęły, zresetowały, e, pomyślały o takich sprawach, które was, e, są dla Was najważniejsze, o swoich postanowieniach noworocznych. Ja wiem, że oczywiście postanowienia ciężko czasami się realizuje. Tu nie chodzi o siłownię, czy jakieś, wiecie, Naprawdę jakieś radykalne zmiany, ale żebyście chociaż jedną rzecz w tym nowym roku zmieniły na lepsze, to co chcecie, czyli spełniły wasze marzenia, wasze dążenia do czegoś. Um, ja mam nadzieję, że moja praca da mi dużo satysfakcji, dużo rozwoju osobistego, e, ponieważ mam jeszcze na to czas, e, a później będę się po prostu em, w innych rzeczach realizować, tak? Myślę tutaj o rodzinie i tak dalej, i tak dalej. Mieszkanie będzie dla mnie nowym wyzwaniem, więc mam nadzieję, że Wy również zrealizujecie swoje marzenia, ja sobie również tego życzę, e, więc żeby te święta były naprawdę rodzinne, pełne relaksu, odpoczynku, tak jak Wam mówiłam, żeby się po prostu zresetowały gdzieś tam wewnętrzny komputer, em, żebyście pomyślały o tym, co jest dla Was najważniejsze, że to Wy jesteście najważniejsze, żebyście, em, dużo realizowały swoich osobistych marzeń. No i żebyście cały czas były ze mną na YouTubie, żeby ta energia płynęła od Was, bo ją czuję, jest ze mną praktycznie cały czas. Pomagacie mi w trudniejszych chwilach, te Wasze komentarze naprawdę dają mi dużo otuchy i teraz zwłaszcza. Więc, y, mam nadzieję, że razem będziemy szły przez ten rok dwa tysiące szesnasty, że będziecie się tutaj mi chwalić swoimi osiągnięciami, że te, które zmieniły pracę, czy te, które chcą zmienić pracę, czy które mają obecnie dobrą pracę, będziecie zadowolone z tych wyzwań, z tych nowych obowiązków. E, I nie mówię tutaj tylko o pracy, mówię też o życiu rodzinnym, że naprawdę będziecie miały dobry rok dwa tysiące szesnasty. Także ja się z Wami wstępnie żegnam, ale mam nadzieję, że do końca grudnia będziemy codziennie razem, że będą kciuki w górę, które będą mnie również motywować. Także naprawdę życzę Wam spokojnych, rodzinnych i zdrowych przede wszystkim świąt, żebyście dziewczyny, te, które em, mają jakieś problemy zdrowotne, żeby się wyleczyły, żeby były pełne wigoru, pełne energii i żeby naprawdę ten rok dwa tysiące szesnasty przyniósł Wam wiele zdrowia, wiele inspiracji, no i przede wszystkim, e, wiele spełnienia tego, co sobie założyłyście. Także dajcie znać, mm, oczywiście w komentarzach, em, jakie Wy macie marzenia, co chciałybyście zrealizować, co Wam się udało zrealizować. Czekam na takie ciepłe naprawdę komentarze. No i życzę Wam udanego Sylwestra, także, e, na pewno będą jakieś makijaże, coś się na Sylwestra pokaże, także mam nadzieję, że ze wszystkim zdążę. E, no i co, uciekam, ale widzimy się tradycyjnie już jutro. Pa, pa!